Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Znowu Was witam w takiej okazałości nieogarniętej, ale stwierdziłam, że już zacznę prędzej tego vlogmasa, żeby później mieć więcej też tego materiału, ale czuję się fatalnie fizycznie. Serio. Nie wiem, zaczął mi wychodzić jęczmień na oku. No, o cerze to nie wspomnę, bo zresztą widać, tak, niedoskonałości i tak dalej, ale jestem tak osłabiona jakoś, że nie wiem, dlatego dzisiaj w planach mam, uwaga, co mam w planach. Będziemy pakować prezenty. Tutaj to nie wszystko ogólnie, co jest, bo jest tego o wiele więcej, no ale trzeba to zrobić, bo już jest 22 grudnia. Ostatnio sprzątałam tutaj, ale już jest i tak lekki bałagan. No ale przede wszystkim co muszę zrobić, to pościelić łóżko. Jak coś, to jestem tu. I umyć włosy, bo już są trzydniowe. O, Luna przyszła. I później lecimy zrobić śniadanie i nie chce mi się nic totalnie. Serio, mam dzisiaj taki jakiś dzień. Obudziłam się ledwo co i już po prostu bym znowu się położyła, ale jest robota do zrobienia. Lecimy umyć włosy, bo już są nieświeże. Wyprostowałam włosy i idziemy teraz robić śniadanie, czyli uwaga, owsiankę. Mam taką ochotę. Lecimy. One są tak wielkie i ja nie wiem, kiedy ja je zjem, ale to jest 2 kilo płatków owsianych. 2 kilo.
To jest wielka paka, zobaczcie. To jest moja głowa, a to jest ta paczka. Ona jest większa od mojej głowy. To jest hit, to jest hit. Idealnie dla mnie. Dobra, do mojej owsianki będę wlewać, słuchajcie, dzisiaj kokosowe Alpro i dodamy sobie skyra, ale właśnie nie wiem, czy go dodam jeszcze zanim, wiecie, w sensie do dekoracji, czy jako składnik. Nie wiem, zobaczymy, ale wiecie, trzeba dodać troszeczkę białeczka. Nie no, się śmieję. Ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że był czas, gdzie dodawałam do owsianki białko. Po prostu podkradałam mojemu tacie, bo mój tata jakimś teraz stał się naprawdę świrem. Ale to dobrze, to dobrze, ja oczywiście popieram to. No i co? Słuchajcie, nie wiem, czy dodać teraz. Ma takie dobre, waniliowe i wtedy to powoduje, że ta owsianka jest taka kremowa, naprawdę. Nie dodawałam zawsze jakoś tak mega dużo, bo też wiecie, jak ja nie jem jakiejś dużej porcji owsianki, to później, no wiecie, bo no to taka mała porcja owsianki, jakbym dodała miarkę takiego białka, to bym się chyba pożygała. Ale jeżeli tak dodam, wiecie, tak nie wiem, trochę, to naprawdę powoduje to, że ma taki fajny smak, więc jeżeli jest tutaj ktoś, kto ogólnie zażywa białko, nie wiem, czy tak się powinno robić, ale jest to smaczne na pewno. Dodać sobie trochę do smaku, polecam. Trochę rozsypało mi się, ale dodałam tego białka i ja je ogólnie dodaję zawsze na sam koniec, jak już ta owsianka jest, wiecie, zrobiona i wtedy to ma taką fajną konsystencję i no, dodałam dosłownie troszeczkę, żeby się nie pożygać. Jeszcze dodałam skyr naturalny i owocki i lecę zajadać i pakować prezenty. Mam ściereczkę z gorącą wodą. No, wiecie, jęczmień mi wyszedł przed świętami, trzeba jakoś to ratować. I przykładam do tego oka po prostu taką ciepłą ściereczkę, bo nie mam na ten moment ani rumianku, ani soli fizjologicznej, ale taka ciepła ściereczka też powinna pomóc. I mam jeszcze herbatę. Dobra, słuchajcie, ubrałam bluzę, bo zrobiło mi się zimno nagle, ale bierzemy się za pakowanie prezentów. Ulala. Ej, serio, uwielbiam to robić i sprawia mi to naprawdę ogromną radość dawanie prezentów i ja to mówię szczerze, że ja o wiele bardziej wolę dawać prezenty, bo ja uwielbiam już samo to takie myślenie, dobra, ta osoba lubi to, ta osoba lubi tamto, ten kolor ulubiony, tego nie lubi, to się przyda. Ja uwielbiam, uwielbiam. Dlatego Przygotowałam się. Przygotowałam się dosyć i powiem wam, jestem zachwycona, zachwycona jestem. I jestem zadowolona, usatysfakcjonowana z tego, co mam. Jedyne co, muszę jeszcze coś wymyślić dla dziadka, bo tego akurat nie za bardzo, nie mogłam po prostu tego znaleźć i nie wiem, co dla dziadka byłoby fajne. To lecimy pakować. Jeszcze mam więcej rzeczy, ale ich nawet nie zmieszczę w ręce, żeby trzymać wszystko naraz. Także o, lecimy i wam pokazuję, co dla kogo. Let's go. Witam Was w moim prezentowniku, czyli tym, co kupiłam mojej rodzince i bliskim na święta. Dobra, zacznijmy sobie od prezentów, które akurat nie są ode mnie, ale od mojego taty i chcę, żeby mnie spakowała, bo wiecie. Dobra, tak, do mojego brata taka oto zabawka, nie wiem, co to jest, to jest chyba, nie wiem, czy to jest jakaś laweta, czy co to ma być, nie wiem, ogólnie ja się nie, to nie jest laweta, to jest jakaś przyczepa, tak? Z takim ludzikiem, nie wiem, jakiś po prostu taka zabawka. On uwielbia, on ma mnóstwo zabawek tej firmy. Luna, proszę nie skacz, bo zepsujesz mi tutaj statyw mój, czyli położenie po prostu telefonu na krzesło i na frezarkę. Okej. Ale tak, właśnie on uwielbia te samochodziki, dlatego myślę, że będzie z tego bardzo ucieszony. Następne rzeczy, też dla moich braci, to są walkie-talkie. I to jest zabawne, ale uważam, że oni będą serio mega turbo zadowoleni, bo nawet jak tutaj wychodzą teraz na dwór, to jedna ich koleżanka ma walkie-talkie i jej tata ma walkie-talkie i zamiast dzwonić przez telefon, oni sobie gadają przez walkie-talkie i to jest zarąbiste, to jest zarąbiste. Tym bardziej, że moi bracia są za mali na telefon, no bo wiecie, oni już i tak są troszeczkę uzależnieni, ale okej. Lecimy dalej. Kolejną rzeczą, a jeszcze jest jeden prezent dla mojego brata, zegarek taki, przez który będzie mógł dzwonić. Ale tata jeszcze powiedział, że on tam otworzy to i podładuje, żeby od razu sobie mógł używać. Także lecimy dalej. Kolejna rzecz to jest dla mojej prababci. Kupiłam jej dyfuzor. Wiecie, ja też nie wiedziałam, co kupić dla prababci. Ona jest starszą osobą, dosyć też taką chorującą, więc no nie miałam pojęcia, co by jej tam sprezentować. I myślę, że taki dyfuzor i... Kurde, nie mogę tego wyjąć. Dyfuzor i o, tutaj mam zestaw herbatek. Będzie jej się fajnie sprawdzał i na pewno będzie ucieszona. Także to też będziemy pakować. Dalej mam, słuchajcie, co? A, no oczywiście do pakowania mam taki oto papier.
Wstążeczki czerwone. Mam jeszcze paczkę prezentową i taśmy. Ale lecimy teraz dalej i tutaj mam dla mojego taty. Dla mojego taty zamówiłam zestaw taki do pielęgnacji. Ojej. Tak, tutaj mamy taki krem, żel, po prostu coś, co nawilża. Tutaj mamy nawilżający żel do mycia twarzy. I mamy jeszcze jakiś super fajny krem. On był w ogóle na promocji za chyba 140 na ile? 60 zł czy coś takiego. Także on chyba będzie mega fajny i to jest właśnie jakiś krem przeciw zmarszczkom. Nie, że coś, ale po prostu wiem, że tata naprawdę będzie zadowolony, bo jak już mówiłam, on teraz, wiecie, świr i tak dalej, sportowy i tak dalej, dobra. Lecimy dalej. Zamówiłam dla Luny, mojego ukochanego kotka, jak mogliście widzieć w poprzednim vlogmasie z Sinsaya, drapak, tylko jest to w takim kartonie. Nie będę tego otwierać oczywiście, bo to jest do złożenia, ale pewnie i tak jeszcze zobaczycie na jakimś vlogu, filmie, czy może nawet vlogmasie, także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajny. I to też musimy spakować. O, dobra. I kolejne rzeczy. Uwaga. Dla mojej mamy tutaj kupiłam coś takiego. To są jakiś olejek do masażu i coś tam do ogólnie masażu też ciała, twarzy z Rossmanna. Także myślę, że akurat jej się to spodoba, bo ona lubi takie rzeczy. I jeszcze bon podarunkowy, bo ona ma urodziny 24 i wiadomo święta. I jeszcze bon podarunkowy na taki masaż Kobido, nie wiem co tam ogólnie. No. No i dla mojej, słuchajcie, babci kupiłam w Rossmannie rzeczy do włosów. Bo mi podbierała, jak u niej byłam. Nie no, żartuję. Ja jej pożyczałam, bo tam się pytała i tak dalej. Tak, kupiłam olejek zabezpieczający końcówki. Kupiłam jej odżywkę emolientową, bo ona ma, ja mam włosy po niej i po moim tacie i po prostu my wszyscy mamy puszące się włosy. Dlatego kupiłam jej taką odżyweczkę i termoochronę, bo też sobie prostuję włosy, więc żeby jej się tak nie niszczyły. No i w sumie to na tyle i tutaj mam właśnie do spakowania rzeczy, dlatego lecę naprawdę i no, do roboty. Co tu dłużej mówić?
Standardowo zabrakło mi tej czerwonej wstążki, a tu jeszcze mam prezenty, które właśnie trzeba zapakować, plus jeszcze jeden karton, jak nie więcej, więc ogólnie na razie chowam to do szafy i będę musiała dokupić, ale zrobiłam syf ja. Tak mnie znużyło, serio, tak mnie znużyło, że moi bracia w ogóle wrócili i zrobiłam sobie kawę. Spakowałam wszystkie prezenty, tak jak wam pokazałam, tylko tam niektóre rzeczy jeszcze muszę dołożyć. A się drze. Otwórzmy sobie jeszcze kalendarze adwentowe. Już zostało bardzo mało, jest od razu lżejszy ten i kalendarz i ten. Serio, o wiele lżejsze są. Dobra, szukam, dzisiaj jest <clears throat> 22. Dobra, tutaj. O, uwielbiam te misie. Te misie są pyszne. Także misiaczek. I lecimy 22 w dobrej kalorii. Gdzie tu mamy to? Nie mogę znaleźć. Dobra, tu mam. Już jest tak rozwalone. O! Dobra, bardzo polecam. A kto tak leży na grzejniczku? Cieplutko ci? Cieplutko. Ja lecę się pomalować i co? Zobaczycie mnie już pomalowaną, nie będę was zanudzać po raz kolejny tym samym kadrem, z tej samej czynności. Jest tu ciemno, nic nie widać, także... Tadam! Gotowy make-up. Elo, ledwo co mnie widać, ale idę do Pepco. To tam mnie podwiózł, już jest tak ciemno, że hit. Ale idę do Pepco. I muszę kupić jeszcze tasiemkę. I zobaczymy, czy jeszcze coś fajnego, ciekawego znajdę. Tak, jest pięknie oświetlone miasto i idziemy. Jest mega zimno, jest serio tak totalnie zimno. A ja wyszłam, kurde, w rozpiętej kurtce, ale dobra. Już nie mam daleko, bo tata podwiózł mnie pod sam sklep i z Pepco do Kuby mam dosyć blisko. Nie wiem, czy cokolwiek słychać, bo cały czas jeżdżą auta, ale to jest właśnie ten świąteczny szał. Dosłownie. Ej, miałam przed chwilą bardzo dziwną sytuację, dosłownie przed chwilą. Idzie tam za mną pan, który zatrzymał się i zapytał mi się, czy dzisiaj jest poniedziałek, czy wtorek. No i ja, no, że poniedziałek. I się zapytał, no to który to jest dzień?
Ja mówię 22 grudnia. I on, a! I poszedł. What the... Hejka, jesteśmy z Kubą i jedziemy zaraz znowu do Maka. Boże! Ej, nie, dosłownie dzisiaj montowałam jeszcze vlogmasa, w którym mówiłam, że znowu jestem w Maku.
I grudzień to jest dieta makowa w tym miesiącu.
I znowu jedziemy. No, nie, to jest porażka w ogóle jakaś. Boże, ale Maja nas zabiera. I Kacper. Kuba jest. To niesie mi torebkę. A, ty masz! Maja i Kacper.
Znajdę jeszcze kiedyś, nie wiem. Znowu wyjeżdżam, pakuję walizę i starą kamerę. Dużo się dzieje.
Hejka, kochani! Witam was serdecznie, jest już późno, późna godzina. A ja wróciłam do domu. W sensie no jeszcze nie tak źle. Jest przed 23 coś. Już się umyłam, jak widać, zrobiłam skincare, wysmarowałam swój ryj maścią. Jest cudownie, tak? Ale co, pokażę wam teraz jeszcze tak na spokojnie, co dostałam od Kuby dzisiaj na święta. Tak się cieszę. Boże święty. Dobra, pokazuję wam, uwaga. Pierwsza rzecz to jest taka szklanka, szklanko-kubek z Pepco. Wiem, że z Pepco, bo ja chodzę do Pepco i ja po prostu na pamięć znam, co jest z Pepco, a co nie. I świetny choineczka, ja to uwielbiam, świąteczne kubki. Nawet tutaj mam jeden. Ja uwielbiam, naprawdę. Super. I Kuba mnie zna, ja kocham kubki. Dobra, lecimy dalej. Dostałam płyn do mycia, to znaczy, że mam się umyć. Nie no, po prostu kocham kosmetyki, takie też do mycia i tak dalej, a jest on o zapachu piernika. I fajny jest taki korzenny i tak dalej, będzie świetny. Lecimy dalej. Dostałam olejek do masażu ciała i to będzie świetne, bo ja jestem tak spięta i tak dalej. I mam kogoś, kto będzie mi masował te plecy. Tak, dokładnie, Kuba. Więc olejek do masażu, plus też to jest do twarzy, więc twarz też sobie będę mogła masować i tak dalej. Z tej samej firmy w Rossmannie, bo to jest z Rossmanna, też wiem, są właśnie takie kulki jakieś po prostu masażery do twarzy, więc też mogę zwrócić na to uwagę, jak będzie promka, to może akurat. Dobra, lecimy dalej. Dostałam jakiś włos.
Dostałam kominek nowy. Tam mam stary, ale on już jest taki dosyć brzydki, w ogóle jakiś przypalony i ja nie wiem. Także mam też nowy i on jest mniejszy. I to jest trochę taki nasz insight, który powstał dzisiaj i Kuba mi o tym powiedział, bo tam stoi monstera do góry. Mój kwiat, teraz tam na niego patrzę i spaliłam go świeczkami, znaczy kilka liści spaliłam świeczkami, kolejne liście, bo już jednego spaliłam z 2 tygodnie temu, albo więcej, z miesiąc temu. Także tutaj liście jak monstera, żebym pamiętała, że jakby nie mam kłaść świeczek, tego typu rzeczy pod mojego kwiata, bo go po prostu spalę do końca. I jest on o wiele mniejszy, więc też fajny, uroczy, no po prostu fajny, tak? Lecimy dalej. No i oczywiście do tego kominka dostałam jeszcze olejki. Tutaj są różne zapachy, tam na przykład waniliowy, jakiś taki cynamonowy i jakieś tam jeszcze inne, jakiś inny, nie wiem, co to znaczy, dobra, nieważne. I ogólnie do zestawu był jeszcze taki wosk i on pachnie jak mamba. Jak mamba malinowa, na serio. I uwaga, najlepsze na koniec. Dostałam Stanleya. Serio, dostałam Stanleya. Ej, tak się cieszę. I nie jest to ta największa wersja, bo jest to 0,6, czyli niecałe, no tu jest niecałe 600 ml, bo 590. I jest to ta taka wersja właśnie, wiecie, że no nie z tą z taką słomką jak te typowe, ja mam tutaj jeden taki z Rossmanna, zaraz Wam pokażę. Tylko jest to po prostu z taką osłoneczką. O, pyk. I będzie to zarąbiste, bo wezmę to ze sobą do szkoły, tak naprawdę wszędzie. Po prostu, wiecie, biorę. Ups. Po prostu biorę i ja jestem, wiecie, influencerka 100% teraz. No i tak, a w Pepco kupiłam tasiemki. Z tasiemki, wstążeczki, kobieto. Powiesz jeszcze raz na wstążeczki tasiemki i ja pójdę. Ja pójdę stąd. No, kupiłam taką zieloną, dwie takie zielone w sumie i taką. Także jutro będę kontynuować pakowanie prezentów. I co? Dzięki za oglądanie tego vlogmasa, ja się z Wami żegnam. Zaraz pójdę spać, zacznę już montować tego vlogmasa, bo to będzie bardzo długi, ale bardzo fajny vlogmas. Oglądajcie moje vlogi, vlogmasy, zostawcie łapkę w górę koniecznie i komentarz. Ja czytam komentarze, patrzę, kto lajkuje, patrzę, słuchajcie, powiadomienia. I see you, guys. Thank you so much. Bye.